O, dzień dobry, siemanko, siemanko, nowy dzionek. O, niedawno właśnie wstałem i ten nowy dzień trzeba zacząć. Dobra, tak trochę zaspany jestem, przemęczony już trochę. 2 dni chodzenia cały czas, ale cóż. No i dobra, człowiek trochę się wyspał, odpoczął, spakował, zjadł i teraz w trasę. Lecimy zobaczyć jakiś bambusowy las. Zobaczymy, jak to się będzie przedstawiać, co tam ciekawego jest. Trzeba uważać, bo ostatnie 2 dni cały czas chodziłem, to aż w ogóle cały się spaliłem. Cała głowa, w ogóle twarz aż mnie boli, w ogóle piecze od słońca. No i dobra, lecimy do bambusowego lasu, zobaczymy, co tam się dzieje ciekawego. Elo, widzimy. O, a tak wygląda miejscówka, gdzie idziemy. Jak widzimy, fajny budyneczek w stylu Hanok. Hanok Budli. No i cały, o, bambu. Jest tam schodki, ludzi trochę widać. No i dobra, jesteśmy w miejscowości Damyang. I to jest chyba jedyna atrakcja, jaką tutaj mają. Też bardzo popularne dla Koreańczyków, dla Korei, zobaczyć ten Bamboo Forest, więc idziemy, zobaczymy. O, kurde, męcząca, powiem ci, podróż jest męcząca. Człowiek pojechał podróżować, żeby się relaksować, a w tych podróżach tylko jeszcze bardziej jest zmęczony i wyczerpany. Jak to w ogóle ma działać? Nie rozumiem tego. No i dobra, jesteśmy w środku, udało nam się przejść bramę z ticketami. Bilety kosztowały bardzo niedużo, bo 3000 to jest jakieś 2,5 euro. To bardzo tanio. I w ogóle jaka jazda na samym wstępie. Na samym wstępie, żeby w ogóle kupić bilet, tu jest podany numer, trzeba zadzwonić pod numer. Muszą sprawdzić, czy to jest prawdziwy numer, bo za dużo ludzi tutaj przyjeżdżało, podawało fałszywy numer. I potem jakby ktoś miał wirusa, to nie można by było zweryfikować, kto tu był i o której godzinie, więc najpierw trzeba było zadzwonić. Oni zobaczyli, że to jest prawdziwy numer i wtedy można było kupić bilet, temperatura, że na ręce i można było wejść. Dobra, tak to mniej więcej wygląda. Od razu idziemy gdzieś, nie wiem jeszcze gdzie. Jak wygląda mapa? No to jest cały ten Bamboo Park. Idziemy pochodzić, tak to mniej więcej wygląda. Tu widzę, że wszyscy idą od razu po wejściu do głównego budyneczku. To idziemy też i my zobaczymy na widok, a potem lecimy na park.
I tak wygląda widok z góry. Jak widać, bardzo malutkie miasto, nawet ciężko, bo nie no, miasto takie. Miejscowość to. Nic tu nie ma. Także jakiegoś dupy urywającego widoku nie ma. Także co, nie ma co tu czasu marnować. Trzeba iść pochodzić przez ten Bambus Forest. Będzie bardziej atrakcyjnie niż ten widok. Dobra, lecimy. O, a tak wygląda downtown. <laughs> Nie wiem, jak to nazwać. Stare miasto, drugie wejście tutaj po wyjściu z galerii lasu. I idziemy do lasu. You want ice cream?
Oh, not sure.
No, dobra. Możemy wziąć lody z bambusa. Już dalej, dalej nie będziemy. O, mają nawet piwo z bambusa chyba. O, i kupiłem sobie kapelusik tutaj w miejscowym w ogóle sklepiku z pamiątkami, bo bez kitu grzeje tak słońce, że już mnie głowa boli od tego słońca. Tak się spaliłem. I oczywiście kupiliśmy sobie lody z bambusa o smaku bambusowym. <laughs> Także, żeby było ciekawie, idziemy się przejść. Zobaczymy, co tu będzie. A się śmieją ze mnie, że nagrywam w ogóle filmiki. Dobra, lecimy dalej. Pojemy. No ale mam kapelusik teraz, to jestem przystojniaka. I kurde, te maski zasrane trzeba nosić, bo jest tu tyle ludzi, że trzeba mieć maski. Ale ze względu, że mamy co jeść, to nie trzeba. Dobra, zajadam lody i uciekam. Ale smakują. Bez kitu. Jak jakieś drzewo, jak liście. Dobra, lecimy gdzieś się przejść. O, pięknie prezentuje się w kapeluszu. Nie mogę się nacieszyć. I taka to trasa, już wam pokazuję mniej więcej. Cały czas są bambusy, bambusy. Dobrze, dobrze, że trochę w cieniu będzie. Ale tak kapelusz mi się przyda na trasę, bo jest naprawdę mega słonecznie. Bardzo turystyczne miejsce w ogóle, od groma ludzi jest. Cały czas trzeba mieć maskę, może nie widać, ale cały czas są ludzie. Przede mną, za mną cały czas ktoś chodzi. Po prostu to miejsce też nie jest jakieś takie duże. Widzicie? Tutaj ludzie. Wszędzie, każda ławka, hamak. Tak to wygląda. Bambu. O, a tutaj, jak widzimy, takie krzaczki to też są bambusy. To są krzewy bambusu.
Z którego właśnie robi się herbatę, czy też lody, zrywa się te liście i z tych liści ekstraktuje się ten cały sok na herbatę, czy też na lody, czy inne produkty. Także nie robi się z tych bambusów takich dużych, tutaj co widzimy, tych drzew, tylko z tych krzewów bambusowych. O, dobra. Jest tu od groma ludzi, naprawdę. To tak nie widać, nie mogę ująć na kamerze, ale cały czas są ludzie. Maksa, to ciekawe, jak to jest w sezonie poza koronawirusem. Pewnie oblegane na maksa wszystko. O, a tutaj mamy tako pomniczek taki, tak, statuę, nie wiem, jak to nazwać. O królu. I tutaj jest osiołek, zaraz powiem wam. O królu, który miał duże uszy, porównywalne do ucha osiołka. Już wam mówię znaczenie w ogóle o tym królu. I taka historia, legenda opowiada o królu, że król, który miał duże uszy, tak, egzystował i tylko o tych długich uszach wiedział jego fryzjer, który go strzygł. No i król mu jakby zakazał mówić tą informację komukolwiek, żeby nikt się nie dowiedział, że on ma takie duże uszy jak osiołek, bo się król bardzo źle z tym czuł, ale fryzjer, znając ten sekret króla, po prostu nie mógł jakoś też wytrzymać i zawsze chciał to jakoś powiedzieć, wyrazić to sobie. I któregoś dnia po prostu przyszedł do takiego lasu bambusowego i wykrzyczał to sobie, myśląc, że jest sam w tym lesie po prostu, bo chciał to wyrzucić z siebie i wykrzyczał to sobie, że o, król ma duże uszy po prostu, o ha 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 ha. A las był tak, to jak to wyrazić? Echo rozniosło, te bambusowe echo w lesie, tak rozniosło jego krzyk, że wszyscy się dowiedzieli, że król ma duże uszy jak osiołek. Więc wszyscy już wiedzieli od tego momentu, że mają króla z dużymi uszami. No, taka historia. Dobra, idę dalej. Co tu mają? Jakieś pandy mają w ogóle. O, wodospad mają. Z bambusami i pandami. O, wszyscy sobie robią zdjęcia. Tutaj pandy.
O, takie leżaki mają tutaj. Jak człowiek się zmęczy podczas chodzenia, to może tu przyjść poleżeć po drodze. I taką mają ciekawą kostkę Rubika ze szklanym odbiciem. To wygląda zwariowanie w ogóle. Bez kitu. Nie sądzicie? W ogóle predator. Masakra. <laughs> Jak wygląda to z drugiej strony? <laughs> Kurwa, ale to wygląda. Ale to efekt daje kosmiczny w ogóle. Ciekawe, jak ktoś sobie to rozkminił. Taką kostkę z odbiciem lustrzanym, że postawił. No, tu tak aż nie widać z tej strony. Za bardzo słońce bije. No dobra, lecimy, lecimy. I taki to las bambusowy. Bambusy, bambusy. Taką miejscówkę mają na zdjęcia. No, żeby sobie zobaczyć widok na górki. Takie coś. Bamboo forest. I cały czas ktoś chodzi. Dlatego to jest tak denerwujące w weekend coś odwiedzać, bo w tych maskach trzeba chodzić, bo jest naprawdę od groma ludzi. W tygodniu tak nie ma, czyli zawsze tą maskę można jakoś zdjąć w międzyczasie. A tu cały czas kogoś się miniacie. Cały czas trzeba mieć. To jest tak denerwujące na maksa. O, jakieś takie mają zrobione z bambusa tunel. Nic takiego tu nie mogę więcej nagrać, tak to wygląda. Bambusowy las. Bardzo fajnie, przyjemnie. Ale jest to raczej taka, na moje wrażenie, jednorazowa wizyta. Już raczej bym tu nie wrócił. Jak wiele miejsc widziałem, to czasami są miejsca takie, gdzie by się z chęcią wróciło jeszcze nie raz. A tutaj już raczej się nie chcę, nie jest to jakieś takie urywające dupę. No, robią wrażenie te bambusy, ten cały las. Jest ciekawie, to całkiem duży teren. Ale czy aż tak? W sumie jak się mieszka obok, to jak najbardziej. Ale żeby tu jechać 2-3 godziny, to nie. Na raz tak, ale żeby potem wracać i wracać, to już raczej nie. To już jakoś jest. No taka w ogóle ciekawostka, że w tym lesie w ogóle kręcili jakiś popularny horror wojenny koreański i ten las imitował Wietnam w ogóle. Też zobaczyliśmy jakąś informację. No, ciekawe, mógłby to imitować. Jest tu kawał, kurde, lasu. Jak ktoś ma dobre oko, to może naprawdę zrobić to fajne ujęcia jakieś tutaj. I tyle. No i zaraz to się kończy. Nic takiego więcej tutaj nie ma.
Tak to mniej więcej wygląda cały czas. No. Bambusy, bambusy. Tam jakieś hanoki mają, tak. Tak to wygląda. Patrząc w górę. No i dobra, to był taki króciutki filmik. No tu już wracamy. Naprawdę nie jest to takie wielkie. No, maksymalnie godzinę czasu we dwójkę, zatrzymując się na jakieś zdjęcia, lody, czy tam kawę, herbatę, co tam. No, zajmie to z godzinę czasu, także żeby tu przyjechać tylko po to, to tak średnio. Trzeba by było sobie rozplanować od razu jakieś jeszcze miejsce, żeby zobaczyć, bo jest to trochę małe takie, nie? Ale warto, fajnie to zobaczyć, bambusowe, lody sobie zjeść bambusowe. Także pod tym względem spoko. No, ze względu, że nocowaliśmy tutaj obok w Gwangju, to podjechaliśmy, to mieliśmy pół godziny do tej miejscówki, to jest całkiem blisko, ale żebyśmy nie mieli tutaj jechać z domu 3 godziny i tylko wejść tutaj, no to można by było sobie to jakoś ominąć tym razem. Ale i tak, jak się jedzie w ten rejon, to jeszcze są inne miejsca, żeby to zobaczyć. No i to będzie tyle. Tyle na tyle. No, miało być koniec po spacerku, no i tak naprawdę był koniec. Ale wyszliśmy na zewnątrz w ogóle tego parku i okazało się, że jest tu pełno w ogóle ludzi. I znaleźliśmy ulicę zwaną Noodle Street, gdzie jest pełno restauracji, które sprzedają nudle. Od groma ludzi spaceruje wzdłuż rzeki, biorą sobie jakieś łódeczki, pływają, w ogóle jest typowo sezonowy czas. Potem się przejdzie, tu wam pokażę mniej więcej, jak ta ulica wygląda. A na razie czekamy sobie na nudelki. No i wjechał nam taki koreański placek ziemniaczany. What was the name of this?
파전.
Tazan. Tazan.
파전.
Tajan. No i dobra, trzeba spróbować placka ziemniaczanego. Paczan. Chyba jakoś tak to się wysławia. I jedziemy. O, i wjechały nudle. Nudle zimne i nudle ciepłe. Oczywiście starterki. Placek super pyszny. No i taki zestawik na deserek po spacerku kosztuje jakieś 10 euro, 15 tysięcy, czyli 12 euro chyba. Czyli na totalnym wypasie. Spoko, zajadamy, cieszymy się i korzystamy. Od groma ludzi. Ja wam pokażę. O, no i dobra. Człowiek się najadł, od razu lepiej się czuje.
Postaram wam się pokazać, jak to mniej więcej wygląda. Jest od groma ludzi, każdy coś zajada. W ogóle miejscówkę znaleźliśmy. Od razu wyjście z lasu, z tego z bambusa. Po drugiej stronie rzeki znajduje się ulica restauracji Nuda. O, tak to mniej więcej wygląda. Jak widzicie, sobota, południe, życie tętni, wszystko się dzieje w czasach covidowych. Nie jest jakoś tu strasznie. No jakoś da się przeżyć po prostu. No jedyne, że to, że trzeba w tych maskach chodzić. A tak poza tym to wygląda, że do każdego miejsca, jakiego na przykład człowiek ma zajść, wejść, usiąść, to musi zapisać swoje imię, nazwisko, o które tutaj wchodzi i numer telefonu. W razie czego, gdyby ktoś był chory, to żeby było można się z nim skontaktować i zbadać, czy też nie jest chory, czy poinformować, żeby został w domu na kwarantannie czy coś. No tak, no, od groma ludzi. Pełen wypas. O, fajne, fajne miejsce. Fajny dzionek. Jak na razie. Lecimy dalej. O, a tak to wygląda ta ulica. Jak widzimy bambus, a na górze jest miska z nudlami oznaczająca, tu jest ulica. Tu jest w ogóle ścieżka nad rzeką. Można sobie rowery wypożyczyć. Od groma ludzi, od groma turystów. No i dobra. My jeszcze sobie pochodzimy. Walniemy jakiegoś kierata wzdłuż rzeki. Ale to by było na tyle z bambusowego lasu. Na pewno warto tu przyjechać, zobaczyć. Zjeść nudle, bardzo fajne, dobre, tanie. Fajna atmosferka. No lato, pełne lato już się zaczęło. Mamy dopiero początek kwietnia, który dzisiaj jest 10 kwietnia. A już jest lato. Już jest gorąco. Trzeba chronić głowę, chronić się od słońca. Ręce mam poparzone po prostu, o, czerwone. Widać na maksa. Mnie spaliło. A ludzie od groma zdjęcia robią, mostek się przejść. No i dobra. To tyle na dzisiaj. Taki króciutki filmik. Co tu więcej nagrać, nie mam pojęcia. Ale uciekamy. Mamy 3 godziny trasy do domu. Więc trzeba się zwijać. Musimy jeszcze jedną rzecz zrobić w samochodzie. Oni nam to mówili ostatnio, jak byliśmy na serwisie, ale powiedzieliśmy sobie, dobra, może się obejdzie, ale przejechaliśmy trochę kilometrów. Jednak trzeba to zrobić. I lecimy potem za 2 dni w trasę na wybrzeże Korei z drugiej strony. Zobaczyć, jak to tam wygląda. No tak na razie to jest zajebiście. No, nie ma to tamto. Dobra. O, ktoś bańki puszcza. Są bubble.
No i tyle. Elo, dzięki za wszystko, pozdrowionka ze słonecznej Korei. I jest dobrze.